Sefer Wayikra Leviticus, rozdział piąty. jeden. Jeżeli by też kto zgrzeszył, że słysząc słowo zaklęcia, a będąc świadkiem widzącym albo wiedzącym, a nie oznajmił, i tak uniósłby na sobie winę swą. Dwa. Albo jeżeli by się kto dotknął jakiejkolwiek rzeczy nieczystej, bądź padliny zwierza nieczystego, bądź padliny bydlęcia nieczystego, bądź padliny gadu nieczystego, a byłby, byłoby to tajne przed nim, także nieczystym będzie i winnym. Trzy. Albo jeżeli by się kto dotknął nieczystości człowieka, człowieczej, jakiejkolwiek by to była nieczystość, przez którą się zanieczyszcza, a byłoby to tajne przed nim, on zaś dowiedziałby się i byłby winien. Cztery. Albo jeżeli by kto przysiągł, a wymknęło mu się z ust, aby wyrządził sobie co złego albo dobrego we wszystkim, co wymyka się człowiekowi przysiędze, a uszłoby ze świadomości jego, on zaś dowiedziałby się i byłby winien i jakieko, w jakiejkolwiek z tych rzeczy. Pięć. Kto tedy zawini w jakiejkolwiek z tych rzeczy, niechaj wyspowiada się, w czem zgrzeszył. Sześć. I niech przyniesie pokutę dla Jahwe za grzech swój, którego się dopuścił, samicę z trzody, owcę albo kozę, jako ofiarę zagrzeszną, a rozgrzeszy go kapłan z grzechu jego. Siedem. A gdyby go nie wstało, stało na owcę, to przyniesie jako pokutę za grzech, którego się dopuścił, parę turkawek albo parę młodych gołąbków dla Jahwe, jednego na zagrzeszną, a drugiego na całopalną. Osiem. I przyniesie je do kapłana, który złożył naprzód tego, co za grzech, a naderwie głowę jego i nad karkiem, ale jej nie oderwie. Dziewięć. I pokropi krwią tej zagrzesznej ścianę ofiarnicy, a pozostałą krew wyciśnie u podstawy ofiarnicy. Ofiara to zagrzeszna. Dziesięć. Drugiego zaś zużyje na całopalenie, wedle przepisu, i tak rozgrzeszy go kapłan z grzechu jego, którego się dopuścił, a odpuszczone mu będzie. Jedenaście. A gdyby go nie stało się, nie stało na dwie turkawki albo na dwa młode gołąbki, niechaj przyniesie za grzech, którego się dopuścił, dziesiątą część efy przedniej mąki albo ofiarę Jako ofiarę zagrzeszną nie naleje na nią oliwy, ani włoży na nią kadzidła, bo ofiara to zagrzeszna. dwanaście. I przyniesie ją do kapłana i nabierze z niej kapłan pełną garść swoją w znak przypomnienia i puści z dymem na ofiarnicy przy ofiarach ogniowych dla Jahwe. Ofiara to zagrzeszna. trzynaście. I tak rozgrzeszy go kapłan z grzechu jego, którego się dopuścił, w którejkolwiek z tych rzeczy, a odpuszczonym mu będzie. Pozostałość zaś będzie dla kapłana, jak przy ofierze śniednej. czternaście. I oświadczył Jahwe Mojżeszowi i rzekł. piętnaście. Jeżeli by kto dopuścił się przeciw niewierstwa, a zgrzeszył nieobacznie przeciw świętościom Jahwe, przywró- przywiedzie wtedy na pokutę dla Jahwe barana zdrowego z trzody, według oszacowania twojego na srebrne szekle, wedle, wedle szekla świętego, jako ofiarę pokutną. szesnaście. A co zgrzeszył przeciw świętości, wróci i piątą część nadto dołoży i odda kapłanowi. Kapłan zaś rozgrzeszy go baranem pokutnym, a odpuszczeniem mu będzie. siedemnaście. A jeżeli by kto zgrzeszył, a wykroczył przeciw któremu ze wszystkich przykazań Jahwe, wzbraniających cokolwiek czynić, a nie wiedział i stał się winnym, i tak uniósł na sobie winę swą. osiemnaście. Niechaj tedy przyprowadzi barana zdrowego z trzody według oszacowania twojego na ofiarę pokutną do kapłana i rozgrzeszy go kapłan i uchy, z uchybienia, którego niebacznie się dopuścił, sam nie wiedząc, a dopuszczonym mu będzie. dziewiętnaście. Ofiara to pokutna, zawinić zawinił Jahwe. dwadzieścia. I oświadczył Jahwe Mojżeszowi i rzekł. dwadzieścia jeden. Jeżeli by ktoś zgrzeszył, a dopuścił się przeniewierstwa przed Jahwe, tem, że zaparł się wobec bliźniego swego, co do rzeczy sobie powierzonej, albo wręczonej, albo mu wydartej, albo by ograbił bliźniego swego. dwadzieścia dwa. Albo by znalazł zgubę i zaparł się jej, albo też przysiągł fałszywie o cokolwiek ze wszystkich rzeczy, których dopuszczając się człowiek grzeszy przez nie, dwadzieścia trzy. Gdyby tedy zgrzeszył, a stał się winnym, niechaj zawróci zdzierstwo, które wydarł, albo grabież, którą zagrabił, albo rzecz powierzchną, którą powierzch-, powierzoną mu została, albo zgubę, którą znalazł. dwadzieścia trzy. Albo też to, o cokolwiek fałszywie przysięgał, zwróci to w pełnej wartości, a piątą część dołoży do tego, oddaje zaś temu, czyje jest, w dniach pokuty swojej. dwadzieścia pięć. A pokutę swą przywiedzie dla Jahwe barana zdrowego z trzody, według oszacowania twego, jako ofiarnicę pokutną do kapłana. dwadzieścia sześć. A z-, rozgrzeszy go kapłan przed Jahwe, a odpuszczonym mu będzie w każdej z tych wszystkich rzeczy, którą popełnił, zawiniwszy przed nią.